Spotkanie opłatkowe Duszpasterstwa Ludzi Pracy i Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność to już wieloletnia tradycja w naszym mieście. Wydarzenie rozpoczęła msza święta w intencji Ojczyzny. Od wielu lat, tradycyjnie szóstego stycznia, Święto Trzech Króli, w Kościele Miłosierdzia Bożego w Dębicy spotykają się przedstawiciele dębickich zakładów pracy, stowarzyszeń, służb mundurowych, parlamentarzyści i samorządowcy.
Chcemy też młodych też zachęcać, by pamiętali o tym, jak ta nasza ojczyzna się rodziła w bólu, w cierpieniu, ale jest wolna i niepodległa i cieszymy się nią i modlimy za nią.
Pamiętać, przede wszystkim pamiętać, szanować tych, którzy w osiemdziesiątym czwartym roku rozpoczęli tą tradycję, szanować ich i to, co ksiądz Palmowski powiedział, szacunek wzajemny, miłość i uczciwość.
Takie spotkania są bardzo ważne, tym bardziej, że w zasadzie przez dwa lata nie mieliśmy możliwości spotykania się, chociażby z powodu kowida. No i tak się złożyło, że po dwóch latach mamy taką możliwość w dniu dzisiejszym tutaj spotkać się.
Tradycją jest także oddanie hołdu błogosławionemu księdzu Jerzemu Popiełuszce. Pamięć o historii trwa.
Składamy wiązanki pod figurką błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki i tam również odśpiewamy, śpiewamy pieśń Ojczyzno ma, poruszająca pieśń patriotyczna, która przypomina nam o dawnych czasach.
Bardzo ważne, zwłaszcza że to jest opłatek ludzi pracy, ludzi pracy, tych, którzy pracowali, aby ta ojczyzna wyglądała teraz tak, jak wygląda. I tak jak wszyscy tutaj wspominają, oby nigdy nie wróciły te czasy.
To, co przed laty na terenie naszej parafii było zapoczątkowane, msze święte za ojczyznę, zgromadzenia się ludzi pracy na mszach świętych, no i teraz na spotkaniach opłatkowych, to dalej jest kontynuowane, zapoczątkowane przez księdza prałata Dobosza, no i on dalej temu patronuje.
Widać ludzi Solidarności, widać ludzi, którzy w tamtych trudnych czasach, te czterdzieści i więcej lat temu, walczyli za wolną Polskę. Niejednokrotnie i wielu oddało za to zdrowie. Trzeba to pamiętać, I trzeba to szanować.
Jesteśmy znowu razem i, i, i znowu są czasy takie, w których trzeba razem działać i, i włączyć się po prostu w to wszystko, co jest dobre dla środowiska, dla Polski.
Spotkanie opłatkowe Duszpasterstwa Ludzi Pracy i Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność to również okazja, aby wspólnie pokolędować, usiąść przy wigilijnym stole oraz połamać się opłatkiem. Nie zabrakło więc życzeń na rozpoczynający się właśnie dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze przy nim obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, a jakże długo cierpienie Twe trwa.